pięćdziesiąt pięć lat po zakończeniu obrad Soboru Watykańskiego drugiego on w dalszym ciągu dzieli część katolików. Jakie przyniósł on rezultaty? Czy one są pozytywne, czy negatywne? Na te inne pytania odpowie mój i Państwa gość, ksiądz Łukasz Żak, historyk Kościoła. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam pana redaktora, witam państwa.
To to proszę księdza. Czy Sobór Watykański drugi miał jakieś pozytywy? Jego, jego, jego skutki są pozytywne, czy są negatywne?
Myślę, że zanim odpowiem na to pytanie, trzeba zrozumieć, czym ten sobór różnił się od pozostałych. Proszę zwrócić uwagę na to, że Sobór Watykański drugi był pierwszym soborem, który zgromadził tak ogromną ilość biskupów. Żyjemy w czasach, bowiem lata sześćdziesiąte to są czasy, kiedy komunikacja funkcjonuje już zupełnie inaczej niż w poprzednich epokach. W związku z tym mogli przybyć na ten sobór biskupi z całego świata. I faktycznie, proszę zwrócić na to uwagę, że w dniu otwarcia soboru uczestniczy w nim dwa tysiące pięćset biskupów. Dla porównania, Sobór Watykański pierwszy w dniu um, jego otwarcia było osiemset biskupów. Już nie mówię o pierwszej so- sesji Soboru Trydenckiego, gdzie było ich dosłownie około dziesięciu.
Mhm.
W związku z tym proszę zwrócić uwagę na to, że mamy zupełnie inne środowisko. Tak, ten sobór jest autentycznie powszechny. Tak, mamy tutaj reprezentację całego Kościoła. Ale jest też druga rzecz, która, no, której się często zapomina, na którą zwraca uwagę Benedykt szesnasty, że to jest już świat mediów. No, jesteśmy w telewizji, w związku z tym e, trzeba na to zwrócić uwagę, ale nie tylko dlatego, że tutaj jesteśmy, ale był to bardzo ważny czynnik.
Tak.
E, Każda sesja soboru była e, transmitowana, były ko- komentarze, byli zapraszani różni goście i Benedykt szesnasty zwrócił uwagę, jako uczestnik soboru, żeby było jasne, że tak naprawdę były dwa sobory. Był sobór ten, który dokonywał się w Bazylice Świętego Piotra i był sobór mediów. Naturalnie media nie tyle interesowało, prawda, czy kolegialność biskupów to będzie tak zachowana, czy nie. Im zależało na tym, żeby tematy, które będą dochodziły z auli soborowej, były dobrze sprzedawane, sensacyjne, ciekawe.
Mhm.
I nie ma w tym nic złego, tak? Na tym polega zawód mediów. Ale niestety, naturalnie jest to związane z tym, że pewna wizja soboru, która była w mediach, była bardzo redukcjonistyczna. To znaczy po prostu szukano ciekawych tematów, sensacji, a nie tyle próbowano powiedzieć, jak naprawdę dokonuje się to, co, co naprawdę dokonuje się podczas obrad soborowych. Zwracam na to uwagę, bo proszę zwrócić uwagę, zwykły Kowalski, który wie, że dokonuje, że ma miejsce sobór, to to on będzie brał dokumenty soborowe, czytał Sacro, Sacrosanctum Concilium na temat, konstytucję na temat liturgii, czy po prostu posłucha to, co mówi pani w jakiejś tam telewizji.
No, jak najczęściej przeczyta na pasku, jeżeli jeszcze już wtedy paski w telewizji były.
Pewnie nie, ale coś w tym rodzaju było, prawda? W związku z tym proszę zwrócić uwagę na to, ci ludzie nie wiedzieli tak naprawdę, co się dzieje w tym soborze autentycznym, soborze, który ma miejsce w Bazylice. Oni spotykali się z soborem mediów. A sobór mediów kto kształtował?
Kształtowały media zachodnie i bardzo kontrowersyjni teolodzy i biskupi, którzy byli właśnie takimi showmanami, którzy udzielali wywiadów bardzo chętnie. Takim przy-, przykładem był chociażby szwajcarski teolog Hans Küng, który przedstawił bardzo często w swoich wypowiedziach Sobór jako takie miejsce, w którym wreszcie zrzucimy tę starą, e, niepotrzebną, e, reakcyjną doktrynę i stworzymy nową, wspaniałą, otwartą na współczesnego człowieka. Doktrynę, bo język, tak.
Czyli początek początków. Sobór Watykański drugi dla niego miał być początkiem tak naprawdę Kościoła.
Dokładnie tak. A czego oczywiście nie był w zamyśle ani papieża, ani ojców, większości ojców soborowych.
Mhm.
Poza tym druga rzecz, i to też trzeba powiedzieć szczerze, było mocno liberaliz-, liberalne skrzydło obecne na soborze. Myślę, że jednym z jego przedstawicieli był kardynał Suenens, który był jednym z koordynatorów soboru. On też był bardzo mocny, obecny, mocno obecny w mediach. Dlaczego? Bo był poliglotą. Naturalnie łatwo było go zaprosić, ponieważ był w stanie się wypowiedzieć we wszystkich, znaczy przesadzam, ale w dużej części języków europejskich. I tacy ludzie po prostu sprawiali wrażenie, to ich, ich wypowiedzi, że mamy tu do czynienia z autentyczną rewolucją, że oto zwołał się Senat, zebrał się Senat i będzie decydował, czy ta doktryna będzie taka, czy ją zmienimy.
Mhm.
Tak jakby to zależało od decyzji. Zresztą proszę zwrócić uwagę, że identyczną sytuację mieliśmy w naszych czasach za pontyfikatu papieża Franciszka. Kiedy słyszymy o kolejnych synodach, no i czego my tam nie słyszymy?
Tak.
Synod Amazonii na pewno zniesie celibat w krajach właśnie w dorzeczu Amazonii. Po czym wiemy doskonale, że tak nie było. Więc do, docierały do nas informacje medialne, właśnie takie jak docierały do ludzi w sobo-, podczas Soboru Watykańskiego drugiego, które miały mało wspólnego z rzeczywistością. Tak, na tym synodzie Amazonii nie było skrzydło, które postulowało coś takiego, ale nic się nie stało. I to samo było wiele różnych takich skrzydeł podczas Soboru Watykańskiego drugiego, frakcji, które postulowały zmiany, ale tutaj geniuszem wykazał się drugi papież Soboru Watykańskiego drugiego, Paweł szósty, który to doskonale widział.
Mhm.
I proszę zwrócić uwagę, że najbardziej kontrowersyjne sprawy papież zdejmuje z agendy soborowej. Kwestia antykoncepcji, do której, którą nawiązywał Suenens, została zdjęta z obrad soborowych. Kwestia celibatu została zdjęta z agendy soborowej. Dalej, w pewnym momencie papież do konstytucji Lumen Gentium o Kościele nakazuje wpisać podkreślenie prymatu papieża. A na koniec, co już w ogóle było klęską, tak patrząc po ludzku, tego stronnictwa mocno liberalnego, powiedział, że Lumen Gentium, czyli do, konstytucja dogmatyczna o Kościele, musi być czytana z Pastor Aeternus, czyli z, z konstytucją Soboru Watykańskiego pierwszego, który, przypominam, znalazł się stwierdzenie o nieomylności papieża.
Mhm.
Czyli te wszystkie ruchy były przez Pawła szóstego w bardzo jasny sposób blokowane, co zresztą pokazuje wielkość tego papieża, tak, który pozwalał rozmawiać, ale kiedy widział, że pewne skrzydła zaczynają przekraczać pewne granice, których my jako właśnie depozytariusze prawdy objawionej przez Chrystusa przekroczyć nie możemy, bo to wtedy przestanie być prawda Jezusowa, stanie się jakaś nasza y, radosna twórczość.
Mhm.
Papież tego pilnował, więc to skrzydło też było blokowane, ale to do ludzi często nie docierało. I ludzie, którzy słyszeli na temat soboru, myśleli, że po prostu sobór wprowadził wolną Amerykankę.
I tak trochę stało się po soborze. Taka, bo nawet niestety taki obraz soboru propagowali księża, bo to byli księża zmęczeni już tym wcześniejszym przedsoborową teologią, myśleniem właśnie takimi kategoriami mocno yy, skostniałymi i kiedy usłyszeli, że sobór wprowadza wszystko mogę co robić, co, co mi się podoba, zaczęli dokonywać wielu nadużyć.
Mhm.
Nadużyć liturgicznych, nadużyć do, związanych z doktryną, zaczęli jakieś opowiadać rzeczy, które są niezwiązane z doktryną katolicką i tak dalej. Więc to proszę na to zwrócić uwagę, że i to byłoby bardzo ciekawe badanie. E, co, zmieni, co, co miało wpływ na, zwykły, na zwykłego katolika w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych? Realny sobór czy sobór mediów?
Proszę księdza, powstały cztery dokumenty chyba, które budzą najwięcej kontrowersji. Właśnie wspomniane Lumen Gentium, Gaudium et Spes, Nostra Aetate i Dignitatis Humanae.
Są to, szczególnie o tych dwóch chcę powiedzieć, mianowicie są to dokumenty, te dwa wspomniane, są to dokumenty mówiące o wolności religijnej i na temat relacji chrześcijaństwa do innych religii. Te dokumenty były bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że proszę zwrócić uwagę na kontekst, w jakim my jesteśmy. Jest to kontekst lat sześćdziesiątych, czyli następuje dekolonizacja Afryki. Duża część biskupów, która przyjeżdża, to są przecież biskupi z Afryki, z rozwijającego się kościoła afrykańskiego.
Mhm.
I dla nich problem relacji chrześcijaństwa do innych religii to nie jest problem tylko jakichś tam filozofów i, i biurek na uniwersytetach, tylko problem ich ludzi, którzy zadają pytanie, jak ta nasza religia chrześcijańska ma, jak ją odnieść do innych religii, które wyznawała moja babcia chociażby, tak? Więc Kościół musiał się wypowiedzieć z troską o tych ludzi, bo my często sobie patrzymy na Kościół z perspektywy europejskiej. No dobrze, u nas chrześcijaństwo jest już od wieków, tak?
No i
U nas te dylematy są dziesięciorzędne.
tak.
No teraz w związku...
W Polsce nawet nie ma jakichś specjalnych mniejszości religijnych, prawda?
Dokładnie tak. No, załóżmy, że teraz, kiedy islam się pojawia, trochę jest to kwestia może bardziej nagląca, ale dla ludzi w Afryce jest to problem, nie tylko w Afryce, w Azji, to jest problem bardzo jasny.
No.
I teraz proszę sobie wyobrazić, Kościół mówi, wszyscy, którzy wyznają pozostałe religie, idą do piekła. No nie może takim językiem mówić Kościół. Ja nie mówię, że teraz ma w związku z tym powiedzieć, że nieważne jaką religię wyznajesz, absolutnie nie. I wcale Nostra Aetate tego nie mówi, żebyśmy jasno sobie to powiedzieli. Tak. Ale zauważa, że jakieś wartości w innych religiach są. Zmienia nie doktrynę, ale zmienia sposób mówienia. Dlaczego? Bo bierze pod uwagę, że w Kościół to są ludzie, którzy stają przed dylematami. No proszę sobie wyobrazić, co powiedzieć takiemu y, mieszkańcowi, załóżmy Zimbabwe, który przyjął przed chwilą chrześcijaństwo.
Mhm.
Twoja babcia będzie potępiona, ponieważ nie wierzy w Jezusa. Prawda? I tak.
Chociaż nawet nie miała szansy w niego uwierzyć na przykład, nie?
Dokładnie. No więc proszę, no i Kościół, po prostu Sobór Watykański drugi bierze pod uwagę, nie zmienia, nie stworzy nową doktrynę, tylko zwraca uwagę właśnie na problemy y, takich ludzi. I teraz wspomniana deklaracja jeszcze o wolności religijnej, y, że człowiek ma prawo wyboru religii. Kontekst, proszę znowu, w którym powstaje, wziąć pod uwagę. Jednym z autorów tej, y, jakby współtwórców tej deklaracji jest Karol Wojtyła.
który ma doświadczenie kraju komunistycznego. Czyli kwestia wolności religii i wyboru religii nie jest tylko znowu teoretyczną koncepcją, tylko wiemy, że mamy konkretne ograniczenia, jeżeli chodzi o religię. Ateizm staje się swoistą religią. Jeszcze Polska jest, prawda, tutaj w miarę krajem, który um, opiera się tej ideologii, ale przecież w niektórych krajach, nawet do dzisiaj w Korei Północnej, religia jest zakazana. W Albanii, żeby podać przykład europejski, prawda, to zamknięty kraj zupełnie, przecież wtedy ateizm staje się, można powiedzieć, religią obowiązującą. To samo w Związku Radzieckim, chociaż niby tam jest teoretycznie jakaś tam wolność religijna, ale ona jest, wszyscy wiedzą, że to jest fikcja. I też należy znowu wziąć pod uwagę jakby dylematy tych ludzi. To nie jest tylko kwestia jakichś tam znudzonych społeczeństw zachodnioeuropejskich, tylko ludzi, którzy walczą o tę wolność wyznawania religii, o wolność wyboru religii, która była, jest częścią ich godności ludzkiej. Więc myślę, że zawsze trzeba pamiętać o tym kontekście, w którym powstają te dokumenty.
Ostatnio byłem na święceniach diakońskich i tam jest czytany ten fragment z Ewangelii, yy, przepraszam, z Dziejów Apostolskich. Wejdźcie do domu, powiedzcie pokój z wami, jeśli, ten, jeśli są to ludzie Boży, ich pokój spłynie na was, na nich, jeśli nie, ten pokój wróci do was. I mam takie wrażenie, że duża część, może nie duża, że część kapłanów chciałaby właśnie w ten sposób ewangelizować. Bardzo prosto, jasno, z wytoczonymi zasadami. Jeżeli ktoś tego nie przyjmuje, widocznie jest złym człowiekiem. Tylko jak się dalej poczyta Dzieje Apostolskie, to mamy świętego Pawła na Areopagu, który nie robi tego typu <laughs> rzeczy. Właśnie wprost przeciwnie, próbuje znaleźć to chyba ziarno prawdy, mówiąc językiem soborowym, wśród innych ludów, wśród innej, y, innej filozofii, innych religii. Y, więc chyba trzeba patrzeć na tą działalność pierwszych apostołów też w szerszym kontekście, a nie tylko przez jakiś jeden, jeden właśnie fragment, taki bardzo prosty. Przychodzę, mówię, jestem kapłanem Świętego Kościoła Katolickiego. Albo uwierzysz w Boga, albo nie uwierzysz. Jak nie wierzysz, pójdziesz do piekła. Jak uwierzysz, będziesz zbawiony. I niestety mam wrażenie, że są kapłani, którzy chcieliby, żeby to życie było tak proste. Też ta posługa kapłańska, żeby była taka prosta, taka czarno-biała.
Yy, trzy rzeczy. Pierwsza znowu terminologiczna. Określenie ziarno prawdy, które Pan użył, jest używane przez Sobór, zgadza się, ale ono jest używane już przez świętego Justyna, w związku z tym ma korzenie patrystyczne.
Mhm. Dobrze.
To tylko, żeby pokazać, że to, co Sobór, jest ciągłością.
To, że to jest
Druga rzecz, zgadzam się, ten dylemat w ogóle mam wrażenie, taki napięcie, czy narzucamy innym naszą prawdę, jak nie, to i do widzenia, czy wchodzimy w dialog, jest napięciem obecnym od początku. Proszę zwrócić uwagę, pierwszy Sobór, o którym wspomniałem, pseudosobór podczas naszej poprzedniej rozmowy, jerozolimski, tak?
jerozolimski.
Na czym polegał spór? Otóż mamy Żydów, którzy przyjęli chrześcijaństwo i pytanie, czy ci, którzy z poganie przyjmują chrześcijaństwo, też powinni przestrzegać prawo żydowskie. I oni twierdzą, no tak, no przecież nasze prawo, no jak można prawa nie przestrzegać? Przecież święte prawo przez Mojżesza narzuc- dane przez Boga po, za pośrednictwem Mojżesza. No i wtedy Paweł właśnie mówi, no spokojnie, tak? Oni nie są Żydami, nie trzeba ich obrzezać. I jest to napięcie, tak?
które, między Kościołem, który chce koniecznie właśnie pochodzenia żydowskiego narzucić prawo wszystkim, a Paweł mówi, no ale oni są inni. Oni nie znają prawa. Dla nich prawo nie jest, jest zupełnie czymś innym. Ich serce było strojone według innej muzyki. Nie narzucajmy im naszej. Więc ten dylemat, ten, to napięcie, o którym mówi pan redaktor, jest obecne w Kościele od samego początku i powiem, będzie zawsze obecne, tak? To jest jakby wpisane w to, w, nasze, w naszą dynamikę wiary. I trzecia rzecz. To myślę, że pan, co pan redaktor powiedział na końcu, jest bardzo ważne. My dzisiaj mamy taką tendencję, żeby na bardzo trudne dylematy znajdować proste odpowiedzi. Wszystko łatwe. I moim zdaniem dzisiaj wiele osób, proszę zwrócić uwagę, dlatego oskarża sobór. No bo nagle zaczęło się sypać, tak?
Tak.
Kościół wszedł w kryzys, prosta sprawa, sobór jest winny. No, no to jest bardzo naiwne patrzenie. Bo wiemy doskonale, że było wiele innych czynników, podczas których zresztą mówiłem podczas naszej poprzedniej rozmowy na temat wielu innych czynników, które jakby spowodowały pewną zmianę w religijności. Ale my chcemy szybkich odpowiedzi. Dlatego moim zdaniem dzisiaj też tak popularne są pewne ruchy tradycjonalistyczne, które dają łatwą odpowiedź, tak? Proszę bardzo, tu jest dobre, tu jest złe, wszystko jest, jasna sprawa i nie ma innego, in, innej, innego wyjścia, musisz to przyjąć, a jeżeli nie jesteś potępiony. I, ci, i to jest pewna prosta wizja duszpasterstwa, wiary, Kościoła. Tylko problem polega na tym, że życie nie jest takie proste. <laughs> Że życie, że mamy wiele innych dylematów i trudności. Ja wiem, że to jest taka pokusa. Ja też bym chciał, żeby było wszystko proste, czarno-białe, ale tak po prostu nie jest. I zresztą tutaj też tłumaczenie jest takie, no bo Pan Jezus powiedział tak, tak, nie, nie. Z tym, że to był rygoryzm moralny pewien, tak, ale ten sam Pan Jezus zwracał uwagę na serce człowieka, prawda, na motywacje, które są w tym człowieku. Proszę zwrócić uwagę, Jezus pytał, czego chcesz ode mnie? Często pytał, co jest w sercu człowieka, więc ten sam Pan Jezus, który mówi tak, tak, nie, nie, jednak bardzo zwracał uwagę. Proszę, mistrzostwem świata jest rozmowa Jezusa z Samarytanką, kiedy on nie zaczyna od razu, kochana, jesteś grzesznicą, ponieważ ten, którym żyjesz, to jest już piąty. Pyta się, czym żyjesz i tak dalej. I dopiero przychodzi z kerygmatem. I to jest dokładnie zadanie Kościoła. Posłuchać, czym żyje człowiek i dopiero wtedy przyjść z kerygmatem. A nie ani kerygmat zdradzić, ani, prawda, po prostu wsłuchać się, jakby dwie rzeczy wziąć pod uwagę. Serce człowieka i serce Boga. I sprawić, ideałem było, żeby te serca nadawały na tych samych falach.
Na to pytanie, znaczy na ten argument tak, tak, nie, nie, zawsze staram się dać taką odpowiedź, co powiedział Chrystus na pytanie, czy chrzest Janowy pochodzi od Boga, czy pochodzi od ludzi. Ja tam się nie doczytuję ani odpowiedzi tak, ani nie. Nie wiem, czy jakby pójść dalej za tym, to chyba zły przemawia wtedy przez Chrystusa. Co oczywiście jest wiadomą nieprawdą. Ale jeszcze chciałem bardzo krótko porozmawiać o w ogóle pozycji kapłana w społeczeństwie, bo jednak ona chyba się gdzieś zmieniła po tym soborze. Ale właśnie, czy ona się zmieniła po soborze, czy ona się zmieniła już wcześniej, bo już była wcześniej ta pozycja w jakiś sposób zachwiana. Bo tutaj znowu będę wracał. Sądzę, że są kapłani, no oni najczęściej są bardzo szybko po święceniach, którzy właśnie próbują znaleźć jakąś bardzo prostą odpowiedź, że jeżeli będą, jeżeli przejdą na łacinę, to wiadomo, że te modlitwy będą zupełnie inaczej wysłuchane i, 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 i tak dalej. Do tych właśnie...
Wszyscy się nawrócą.
Tak, raptownie z wiadomo jakich przyczyn. Zresztą to niektórzy też księża mówią, że modlitwa po łacinie jest bardziej skuteczna niż w językach narodowych. Ja y, nie czytałem...
To znaczy, że modlitwa Jezusa nie była skuteczna, bo on się nie modlił po łacinie.
No on się nie modlił po łacinie właśnie. Ja chyba mam takie, znaczy też próbuję jakoś znaleźć jakieś słowa po łacinie Jezusa Chrystusa w, w czasie Jego obecności na ziemi. No i jakby nie znajduję. Objawienia prywatne, na przykład no, tak bardzo znane objawienie prywatne świętej Faustyny też było podane w języku narodowym, a na przykład nie w łacinie. A, ale wracając, no, próbuję znaleźć właśnie jakieś taką, taką prost, proste, proste rozwiązanie. I, I mam wrażenie, że to jest trochę spowodowane taką mitologizacją historii. Tutaj mogę mieć, yy, może nie konkretnie do księdza jako historyka Kościoła yy, zarzut, ale w ogóle do historyków. Czyli pokazuje się ten Kościół wcześniejszy jako taki w ogóle idealny, bezproblemowy, gdzie wszystko było pięknie, e, porządnie. I nagle taki kapłan rok, dwa lata po święceniach, a nawet może za chwilę, chwilę po, idzie do pierwszej szkoły i widzi, że nie jest tak wcale pięknie, jak jest napisane w hagiografiach. Mój profesor od historii mówił mi kiedyś, że P R L przede wszystkim rozwaliła serial Dynastia. Dlatego, że pokazano tam, jak życie za żelazną kurtyną wygląda i ono nie wyglądało y, szaro i smutno. Wprost przeciwnie, wszyscy jeździli drogimi samochodami, każdy żył w luksusie. No i że jednak to, że władza P R L-owska zgodziła się na pokazanie tego życia za żelazną kurtyną, też musiała w jakiś sposób zmienić. I czy właśnie te hagiografie, to spojrzenie na Kościół przedsoborowy w taki idealny sposób też nie powoduje właśnie pójście drogą na skróty. To znaczy teraz jest źle, a kiedyś było przecież tak pięknie.
To znaczy tak, e, to nie jest wina historyków i nie mówię dlatego, że jestem historykiem, tylko wina tego, że my e, właśnie nie znamy historii. Dlatego, że te wszystkie procesy bardzo skomplikowane są opracowane w bardzo jasny sposób. I jeżeli ktoś sięga po prawdziwe naukowe opracowania na temat religijności dwudziestowiecznych, a tych opracowań i ze strony historyków i socjologów jest bardzo dużo, to nie ma wcale takiego wrażenia. Takie wrażenie bierze się na przykład, jak, jak, bierze się wtedy, kiedy zaczynamy studiować teksty słabych historyków. Podam przykład. Taki wyszła parę lat temu monografia na temat Soboru Watykańskiego drugiego, napisana przez Roberto de Mattei, takiego włoskiego historyka, który jest historykiem bardzo mocno tradycjonalistycznym. Zresztą on tego nie ukrywa i czasem on jest e, nawet można powiedzieć ostracyzmowany w środowisku historyków rzymskich, bo wszyscy wiedzą, że de Mattei ma tam swoje koncepcje. I, ale jego tekst, jego książka została przetłumaczona na język polski, zaznaczam. I w, kiedy ktoś bierze do ręki ten tekst, to właśnie ma takie wrażenie. Cudowny, wspaniały kościół i potem y, tragedia, która nastąpiła po soborze. Ale to nie jest dobry historyk, to jest słaby historyk. Więc mi się wydaje, że my te, ta mitologizacja następuje nie winą dobrych historyków, bo dobrzy historycy widzą y, bardzo złożony problem, że nigdy dobry historyk nie udzieli na y, Trudne pytanie, łatwej odpowiedzi.
Mhm.
Nigdy. Słaby historyk to zrobi. I bierze się właśnie takie teksty de Mattei, który jest bardzo sympatycznym człowiekiem notabene, tak? Bo nawet go spotkałem kiedyś. Bardzo sympatyczny człowiek, ale no, niestety wprowadza zamęt. Proszę zwrócić uwagę, że dokładnie takie same, taką samą wizję przedstawia film Grzegorza Brauna na temat Lutra, tak? Tam jest też, prawda, był wspaniały świat, nagle przyszedł zły Luter, w ogóle zepsuty od samego początku e, i wszystko się zawaliło.
Tak.
Znowu pewna uproszczona wersja. Proszę zwrócić uwagę, kto tam jest zaproszony. Robert, Roberto de Mattei, dokładnie ten sam historyk jest również tam zaproszony.
Tak.
Czy, y, już nie chcę tutaj, prawda, odnosić się do, <laughs> do konkretnych nazwisk, prawda?
Ja też nie chcę pewnym księże, księże profesorze.
Dokładnie tak. To nie są prawdziwe autorytety, które uznawane w środowisku naukowym. To są ludzie bardzo marginalni. I moim zdaniem to nawet nie jest kwestia, dlaczego oni są słuchani, bo właśnie oni świetnie do, y, wczuwają się w to serce takiego, które ładnie pan redaktor opisał, serce takiego młodego księdza, który mówi, który myślał, że będzie, że tłumy porwie, że zostanie wyświęcony i nagle wszyscy, cała młodzież będzie klękała, ministranci jak ogłosi zbiórkę, to przyjdzie ich co najmniej sześćdziesięciu. A tu się okazuje, że tak nie ma, że są problemy, dylematy i nagle człowiek może się wobec tego załamać, to jest pierwsze rozwiązanie. Drugie, może z Jezusem tę rzeczywistość podjąć jako wyzwanie ewangelizacyjne, a trzecie, może się zamknąć w swoim idealnym światku, mając pretensje do innych, że oni tego świata wcale nie chcą z nim współtworzyć. I znaczy oni są wszyscy zepsuci i źli, że oni tego świata nie chcą z nim współtworzyć. Ta sytuacja, którą pan opisał, to jest ta trzecia, tak? Że młody człowiek nagle, ja sam tego doświadczałem, prawda? Zostałem księdzem, myślałem, że wszyscy będą mnie kochali, że będę idolem tłumów. Tak nie było, prawda? E, pamiętam, głosiłem kazania i nagle słyszałem, jak pani mówiła, ale ja nic nie słyszała, <laughs> prawda? Dla niej dużo ważniejsze było to, żebym ja głośno mówił, niż to, co mówię jako treść. I co? No, mogłem się załamać albo przyjąć to jako wyzwanie, a niektórzy wybierają jeszcze trzecią drogę, właśnie taką, tworzę swój idealny świat i trochę tak jak Hegel. Do Hegla kiedyś ktoś przyszedł i powiedział: panie profesorze, pana teoria, pana rzecz, wizja świata jest fantastyczna, tylko rzecz nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. A Hegel odpowiedział, tym gorzej dla rzeczywistości.
Hmm.
I trochę dzisiaj jest, prawda? Ja mam idealną wizję kościoła łacińsko-przedsoborowego, jakkolwiek, to jest też właśnie mityczna wizja kościoła przedsoborowego. I jeżeli dzisiejsza świat do tego, do tego wizji mojej nie dorasta, tym gorzej dla świata.
Tym gorzej dla świata. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Sądzę, że porozmawiamy jeszcze nie raz, bo temat jest otwarty i w ogóle o historii Kościoła. No to jest przepiękna historia, która właśnie jest przekłamywana i mam wrażenie i z jednej, i z drugiej strony, czyli z jednej strony mamy mitologizację, a z drugiej strony oczywiście jest pokazane, że Kościół to w sumie zrobił tylko i wyłącznie złe rzeczy i w zasadzie jest instytucją mafijną założoną po to, żeby wyciągać od ludzi pieniądze i żeby trzymać ich w garści. Więc myślę, że rozmów, tematów do rozmów będziemy jeszcze mieli mnóstwo. Oczywiście to wszystko zależy od księdza zajętości. Szanowni Państwo, ja Wam bardzo dziękuję. Moim i Waszym gościem był ksiądz Łukasz Żak, historyk Kościoła, kapłan diecezji warszawsko-praskiej.
Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę, panu redaktorowi, no i do zobaczenia.